Siemano widzowie, ja już jestem po evencie w Steal a Brainrot i dzisiaj robimy specjal na tysiąc subów. I będzie to naprawdę fajn, fajny specjal. Myślę, że wam się spodoba. No i ja już zapraszam do oglądania, zostaw suba, łapkę w górę, ale zanim to, to muszę wam bardzo podziękować za tysiąc sto subów, które zostawiliście, bo mamy teraz tysiąc sto subów, ja nie wiem, jak wy to robicie, ale za, za niedługo możemy mieć jeszcze dwa tysiące i to jeszcze może w tym miesiącu zdążymy zrobić, ale to, to no, no możliwe, że się nie stanie tak. W ogóle sorry, że mam taki głos, tylko po prostu no jestem chory. No ale dobra. Ja już zapraszam was do oglądania. Na początku muszę wam bardzo podziękować za aż osiemdziesiąt sześć tysięcy wyświetleń pod najpopularniejszym filmem. Wy, ja nie wiem, jak wy to zrobiliście. W ogóle to ma aż, uwaga, tysiąc siedemset lajków. Nie wiem, jak wy to robicie, ale bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za to. No, jeszcze są komentarze takie z hejtami, no ale i tak dziękuję. Chyba niektórzy nie zauważyli jeszcze, że to jest dla beki. No, no, chyba nie, chyba nie. Więc dziękuję bardzo za wspieranie. No, bardzo dziękuję za taką liczbę, za tyle komentarzy. Może połowa z nich to jest hejt, no ale przynajmniej tyle. No ale dobra, teraz przechodzimy do mojej bazy w Steal a Brainrot i pokażę wam, co mam do rozdania. Uwaga, ja już jestem po evencie oczywiście, mamy tutaj sekrety i to dużo nawet tego. Ja w ogóle sobie ściszę Robloxa, bo be-, nie będzie mnie jeszcze słychać później. Mam takie w ogóle brainroty, mam Los Tralalitos, ale do rozdania, uwaga, będzie ten tutaj La, la, kukura, la, kukur, la Cucaracha. To jest akurat ten typ, y, z tego, z reklamy, co nie? <laughs> I też, że akurat im się udało to zrobić. Dalej, ja, jakby tak nie patrzeć, to rozdam na pewno tego i chciałbym jeszcze rozdać Dul Dul. Też rozdać. Nie są zbytnio takie mocne te brainroty, no ale przynajmniej sobie rozdamy. I jeszcze, zanim, nie wiem, przejdziemy sobie jeszcze do dalszej rozmowy na specjalu, to otworzymy sobie Lucky Blocka. Zobaczymy, czy coś nam wypadnie fajnego. Jak wypadnie, to i tak będzie. O, w ogóle gold to jest. No, ajajaj. Ale przynajmniej coś. Przynajmniej mamy nowego secreta. Nigdy go nie miałem przynajmniej. No ale dobra, przechodzimy teraz sobie do góry, bo chcę wam pokazać jeszcze do góry. Właśnie mamy jeszcze tego Lucky Blocka do otworzenia, więc go sobie też otworzymy. No, na razie tutaj są słabe brainroty, jedynie ten jest mocny, ale najlepszy chyba jest właśnie ten mój na dole. Yy, dobra, ale zanim to, to otwórzmy sobie, bo mamy dwa T.
Uwaga. No, nie jest zbytnio taki dobry ten Brainrot God. Ja w sumie mogę sobie niektóre usunąć, ale w sumie tego sobie usunę, bo on jest naprawdę trochę słaby, trochę słaby. No dobra. Na razie nic nie idzie takiego. No nie. Dobra, to ja przechodzę do dalszej rozmowy. Będą konkursy na Robuxy. Polecam wbijać na live, bo co kilka live'ów będzie, będą rozdawane Robuxy, bo naprawdę tylko jest jeden warunek, który musicie mieć. To tak, zaraz sobie przejdziemy jeszcze raz do tego, do konkursu i tak dalej, bo muszę jeszcze tam coś omówić, ale teraz to musicie mieć Game Passy na Please Donate. No w sumie nie musi to być Please Donate, może to być inna gra, ale m- musicie stworzyć sobie gierkę i stworzyć Game Passy, żeby m- mieć możliwość yy, pi- dostanie, dostawać Robuxy ode mnie. Więc jeżeli nie wiecie, jak zrobić Game Passy, to polecam obejrzeć poradnik jakiś, na przykład na YouTubie, można sobie wyszukać. Polecam, polecam. To wtedy będziecie, będziecie wiedzieć, jak mie- zarabiać Robuxy za darmo. Dobra, a ja przechodzę teraz do rozdawania. To musicie napisać swoją nazwę na Robloxie. Napiszcie swoją nazwę, to wtedy zakręcę kołem y, na następnym odcinku i zobaczymy, kto wygra. To wtedy dostanie właśnie... Widzowie, robię gierkę na Robloxie. Tak, robię gierkę na Robloxie. Już mogliście zobaczyć na moim kanale trailer do mojej gierki. Więc jeżeli oglądaliście, to wiecie, że ona się pojawi w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Spróbuję zrobić to jeszcze w zimę, ale nie, nie obiecuję, że też szybko pójdzie, bo dopiero zacząłem ją robić. Więc na razie tyle. A jeżeli ktoś by chciał trade'a na przykład zrobić, to też niech się zgłosi na czacie, to ja ch- chętnie się wytraduję. Dobra. Myślę, że to tyle specjalu. Trochę krótki, no ale myślę, że wam się spodoba bardzo, bo du- dużo trochę pracowałem z tego eventu, mimo że byłem na publicznych serwerach, to jeszcze dziwne, że w ogóle nikt mnie nie ukradł. To trochę dziwne, no ale dobra. Jeszcze raz przepraszam za mój głos, jestem chory, no ale dobra. Dziękuję za oglądanie odcinka, no i nara.